Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na projekt denko, który już miałam zamiar nagrać dawno temu, natomiast tak się złożyło, że nie miałam na to czasu. No, ale teraz dzisiaj do Was przychodzę i chciałabym Wam pokazać produkty, które zużyłam w ciągu ostatnich tygodni. Natomiast nie będzie tutaj niestety wszystkiego, ponieważ część produktów, które zużyłam w Anglii i w Niemczech, po prostu wyrzuciłam, znaczy produkty, wyrzuciłam puste opakowania, ponieważ no stwierdziłam, że nie będę tego brała specjalnie do Polski, żeby zrobić filmik, a tam nie miałam niestety takiej możliwości, żeby ten filmik nagrać, także niektóre produkty wyrzuciłam. No, ale to, co tutaj mam, to oczywiście pokażę. To, co udało mi się zużyć przez ostatnie kilka tygodni. W sumie nie będzie tego dużo, ponieważ, tak jak mówię, część rzeczy już po prostu wyrzuciłam. No, ale tak szybciutko przez to przebrniemy. Zacznę od płynu micelarnego z Garniera 3 w 1, który już nie ma zakrętki, ponieważ nie wiem, gdzieś mi się ta zakrętka zgubiła. To jest płyn micelarny, który generalnie kupiłam przez YouTube'a, ponieważ dużo osób go polecało i u mnie też sprawdzał się świetnie, jest bardzo delikatny, nie podrażniał mi oczu, bardzo ładnie zmywał makijaż i nie zostawiał takiej tłustej warstwy, która czasami mnie drażni. Natomiast nawet ładnie zmywa wodoodporny makijaż. Co prawda trzeba się troszeczkę bardziej namęczyć, ale na pewno ten makijaż schodzi fajnie, także to. Potem zużyłam oliwkę z Johnson's Baby, w końcu mi się udało ją zużyć. Ja nie wiem, skąd ja tą oliwkę miałam tak naprawdę, ja ją miałam w łazience. I stwierdziłam oczywiście, że zużyję, żeby mieć do projektu denko, żeby w ogóle zużyć i mieć spokój. Natomiast strasznie mi się używało tej oliwki, ona jest taka tłusta, no ja wiem, że to jest oliwka do dzieci, natomiast nie wiem, nie umiała, ona mi się nie umiała w ogóle wsiąknąć w skórę, ona po prostu była cały czas wyczuwalna, brudziła mi piżamę i w ogóle wszystko, ale założyłam sobie, że ją zużyję, no i zużyłam. Także nie było jej tutaj dużo, była taka połowa większa, natomiast cieszę się, że już ją zużyłam i współczuję tym małym dzieciom. Tak, zużyłam chusteczki z Inglota Milk and Tonic, które zmywają makijaż i przy okazji tonizują. Natomiast niezbyt przyjemnie mi się ich używało, tak szczerze powiedziawszy, jakoś tak, jeżeli chodzi o zmywanie makijażu, to na pewno by się nie obeszło bez jeszcze dodatkowego płynu micelarnego. A tonizowanie, i tak używam toniku, i tak używam toniku, także tutaj Wam nie powiem. Natomiast nie był to jakiś mega super szał. Kupiłam je kiedyś, ponieważ była jakaś tam promocja przy kasie, jak się coś tam kupi, to no, wyszło mi taniej i się skusiłam, natomiast nie jestem zadowolona. Zużyłam taki malutki lakier Syoss Shine and Hold, który był dosyć fajny, natomiast ja go nie używałam do włosów, tylko do brwi. Tak, jeżeli chodzi o włosy, to Wam nie powiem. Natomiast brwi trzymał bardzo fajnie. Ja wiem, że to śmieszne, ale naprawdę ja używam lakieru do brwi, ponieważ mi one fajnie utrwala wtedy włoski. A ja mam bardzo długie włoski, także no. Zostałam też testerką ostatnio tej nowej serii kosmetyków z The Body Shop. To jest ta Macadamia.
I dostałam takie malutkie masełko właśnie do przetestowania. Powiem tak, zapach bardzo fajny, natomiast nie lepszy od tych takich różnych grejpfrutowych, które ja bardziej, bardziej lubię. Natomiast same masełko nawilżało rewelacyjnie, bardzo fajnie mi się używało go. Szybko je zużyłam, ponieważ tutaj jest tylko 50 ml, także naprawdę je zużyłam no bardzo szybko. Natomiast myślę, że sobie je odkupię, ponieważ było bardzo fajne i cieszę się, że mogłam je przetestować. Jeszcze myślę, że zrobię Wam osobną recenzję, ale to już w sumie nie wiem, bo te masełka, one działają wszystkie bardzo podobnie. One są takie dosyć gęste, takie tłuste, bardzo szybko się wchłaniają i naprawdę skóra jest po nich nawilżona, a zapach utrzymuje się nawet na drugi dzień, także warto sięgnąć po te masełka. Peeling, który ostatnio zużyłam, jest to peeling z Yves Rocher. To jest peeling, ale jaki to jest? O! Peeling roślinny do ciała z pudrem z pestek moreli. Jeżeli chodzi o zapach, to jest po prostu najlepszy zapach peelingu, jaki ja kiedykolwiek używam. Naprawdę jest ten rewelacyjny. Natomiast same peelingowanie powiedziałabym tak średnio. Ja do ciała jednak preferuję coś tak bardziej mocniejszego, a to było takie powiedziałabym średnie. Natomiast zapach no po prostu rewelacja. Zapach jest śliczny. Dalej kolejny peeling, który zużyłam, jest to peeling z Alverde. Peeling morelowy. Taki malutki. Męczyłam go dosyć długo, ponieważ on był do mnie troszeczkę za mocny. Teraz mam też morelowy peeling, natomiast to jest peeling z St. Ives i jest troszeczkę bardziej łagodniejszy od tego. Z DM był w porządku, ale troszkę za mocny jednak. Ale zapach fenomenalny. Chociaż nic nie przebije tego z St. Ives. Tak, dalej zużyłam filtr ochronny z Pharmaceris Sun Protect 50+, który pokazywałam Wam go w porównaniu. Także jeżeli jesteście ciekawi tego filtra, to odsyłam Was właśnie do tego filmiku. Dalej zużyłam... Ojejku, to Wam chyba nie pokażę. Mam tylko połówkę. To był generalnie krem odżywczy z Lirene do stóp i był to krem z 20% zawartością mocznika. Fajny krem. Natomiast, znaczy generalnie fajny krem, natomiast jakoś tak nie zrobił we mnie jakoś mega super wrażenia. Ale jest tani i jest w porządku. Za taką cenę to jest spoko. Dalej zużyłam coś, co też Wam pokazałam ostatnio w porównaniu i też jest to filtr z Uriage 50+. I też jeżeli jesteście ciekawi tego filtra, to odsyłam Was do filmiku niżej, bodajże czwartego albo piątego filmiku niżej. Podlinkuję Wam na dole w każdym razie. Zużyłam również Carmex do ust. Dużo nie będę mówić, bo każdy zna Carmex. Mleczko micelarne do demakijażu twarzy i oczu.
Średnie, średnie. Ja to dostałam kiedyś w Rossmannie za darmo, także nie kupiłam tego. Natomiast ja za mleczkami to nie bardzo. Ładnie zmywał, ale ja bym się całym mleczkiem tak zmyć oczu to nie umiała, ponieważ ja nie wiem czemu, ale mi to wszystko wchodzi do oczu i ja mam za chwilę to mleczko w ogóle wszędzie rozmyte w oczach i widzę na biało. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak mam. I dwie ostatnie rzeczy. Effaclar K. Mój najlepszy krem na takie malutkie niedoskonałości, to jest po prostu fenomen i kocham ten krem. I krem pod oczy z Tołpy, nawilżający krem żel odprężający pod oczy. Ten był taki średni, nie zauważyłam jakiegoś tam poprawy, natomiast fajnie koił te okolice pod oczami, ale szału nie robił. Także moi drodzy, to wszystko, te wszystkie produkty chciałam wam pokazać. Nie było tego dużo, bo tak jak mówię, część wywaliłam, ale poprawię się i zacznę wam robić częściej te filmiki. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście kciukujcie w górę. No i chyba tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.